Gdzie by tutaj pojechać, żeby wykorzystać czołg? Gdzieś trzeba będzie się pchać na środek w linię E5, w kwadraty E5, E6. Coś takiego, żeby to dobrze działało. Ja mam tutaj zarąbiste wyniki robione. To czym ja przyjechałem. A, jakiś budynek, schron. Jeszcze wieża była tam od pancera trójki, czwórki. Czwórki chyba, bo ma tego trolisza. Tak niewiele. Tak, też tego nie zrobię. Dałoby się urwać pestkę komuś na dojeździe? Oczywiście, mniej więcej tu. Pudło. Tam jest Jagoda, ST2. Bardzo dużo czołgów jest jeszcze niewyspotowanych.
Weszło jak w masło.
I bum, piękny strzał.
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No, już załadował golda.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Mam go na celowniku. Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No nie. Zabiję go, ale to pociągnie za sobą sporą ilość straty HP. To nie mogę ściachać.
Cel namierzony. Mechanizm obrotu wieży uszkodzony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Nie widzę celu.
Jak miło, że mi pomogli. E13 bardzo ładnie pomyślała. Wyjechać na czołg, kiedy ma niskie HP.
Tym go nie pokonamy.
Może będę miał odpowiednią normalizację.
Weszło jak w masło.
Tak, mam normalizację pocisku.
Przeciwnik oberwał.
Nie, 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 nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Aha, jeszcze górna płyta zarobiła. Za budynkiem już jest. Foch, nieczytelny. Prototyp. Też już go nie ma. Może wyjedziesz kawałeczek. Noob team. Noob foch, który się chowa, kurde.
To musiał poczuć.
Pół bitwy w ostatnim kwadracie. A później chcę coś zmienić. Gościa wyrwał bułę. Nie. Był rykoszet.
To musiał poczuć.
Ale teraz już nie. Chowamy się. Lukamy focha.
Weszło jak w masło.
Foch wyrywa bułkę.
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Kolega go kończy. Przerzucam się na zwykłą amunicję i lecimy.
Dorwaliśmy go!
A co, ja nie mogę używać golda? Golda?
Ach, jak lubią wyzywać. Kochają to po prostu. No ale ja zrobiłem dobry wynik, no, jak na siebie. Znaczy parę więcej pestek powinno wejść. Ale co tam. Gościo chowa się w ostatnim kwadracie i myśli, że co, ja będę do niego strzelał z normalnych pocisków? Nie ma szans nawet, żebym strzelał do niego z normalnych pocisków. No, wystawi lekko przód, ja się zdinguję i co? Co mi z tego? Okej. Teraz lepiej? Nie słyszę siebie dobrze. A jakbym to wyłączył, słyszę siebie dalej? Nie, o, jest super. W górę.
Do boju.
Aha, na razie nic nie widać, nie wiem dlaczego. Widzę, że paru fajnych gości jest. Dobra, trzeba ogarnąć sobie coś najpierw. Dziabnę sobie górkę. O co im chodzi? Mówią, że jestem w niebie. No, w sumie prawda. Tylko że już mnie widzą. Przeładuję goldy. Chodź, Tigerze. Jack Tigerze. Oczywiście zaraz Arta się na mnie jakoś sfokusuje.
To musiał poczuć.
Oczywiście raz, dwa. Gdzie trzecia? Mhm. Trzecia mnie już... Nie, to był tygrys. Znaczy jak tiger.
Aktualnie una problema grande. Gdzie oni są? Chciałem strzelić do tej pantery. Ona mi się tam nie podoba. Ale chyba sobie wybiorę jak Tigera. Za cel, tylko musi zostać jeszcze raz podświetlony. No, dawaj. Świeć go.
To musiał poczuć.
Bum. Ty, kolego, wystawisz się jeszcze raz stamtąd? Nie. W sumie mądrze z twojej strony. No, zostawiam Jagdtigera, bo on nic nie zrobi. Trzeba by się zająć tamtym motłochem. Raz, dwa, trzy, cztery czołgi przeciwko trzem, pięciu, sześciu. VKB będzie potężna od boku, znaczy od przodu. Ale pojedzie górą. Ja potrzebuję zdobyć dół. Za dużo jest czołgów. Aha, tygrys mam drugi kampi. Okej. Goście tutaj wyrywają pestki. Pewnie za darmo. O, brawo Arta, myślisz. Widzę, że myślisz. Kogo? Jest, pięknie. Dlatego nienawidzę artylerii. Wyjedzie łuk, koniec. To jest takie coś fajnego, co się nazywa jak zginiesz, to nie żyjesz. Dobrze. Tutaj strzelają. Nie jest to miłe. Ale dam im się wykazać. Dawaj, kolega, jedziesz pierwszy. Dwa czołgi do bicia. Gościa ładny strzał, piękny strzał. Został Kronawron. Z tyłu Jag. Pantera dwójka.
Spróbujcie to zgasić.
Oczywiście Pantera nie dziabnęła. Jeszcze nawet zbiornik paliwa.
To musiał poczuć.
Dobra, jeden strzał.
Tym go nie pokonamy.
Drugi strzał. Zmiana amunicji. Zmiana pozycji. Raz.
Oczywiście wiadomo, że ktoś podjedzie sobie tutaj w to. Jakbym był artylerią, to oczywiście bym w to miejsce celował. To sobie jedźcie pierwsi, jak chcecie, proszę bardzo. Mnie to nie przeszkadza. Możecie podjechać sobie i pierwsi. Ale Pantera was ostrzela. I ding. FV. O, chodź, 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 chodź. Kochanie. Nie uciekaj. Dalej nie ma 50 stówek ukazanego. Dobrze. GG. To mi się podoba arta, która myśli.
Weszło jak w masło.
Dostałeś w tył.
Przeciwnik oberwał.
Przydało się Jaga zlikwidować, bo to jest problem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, przeładowuję. Odpowiednia amunicja. I łuk.
Jednego mniej!
Dobra. To jest już na OK. T69 będzie progresował tu. Tak.
To musiał poczuć.
Robisz najgłupsze, co możesz. Aha, no tylko, że ja pudłuję. No to już nieważne. Gdzie ta setka była? Tam.
Weszło jak w masło.
Tutaj jest jeden pocisk.
Przeciwnik oberwał.
Tu jest drugi.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Trzeci.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Tak jak mówiłem, trzeci pocisk. Teraz będziesz uciekał. Czwarty pocisk, koniec. Teraz gdzie są artylerie? Pewnie tam, ale podjadę sobie z C1.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Jednego mniej!
No dobra. GG. Pięknie. Bardzo ładna bitwa, chociaż pewnie mastera nie będzie. Oj, nawet jest master. 5500. Zwycięstwo bitwa IS 5, obiekt 730. Duży stalowa ściana, Radley Walters. No, fajnie. Ja tam nie mam się czym popisywać. Czołgista, snajper, duży kaliber. Pff. No, a to setka stała <laughs> cały czas ukryta, cały czas strzelała sobie. 1200 bitew na tym czołgu. T-Third.